Ładujemy się do tak zwanych, kurwa, podziemi. To już trzeba będzie uważać. Nie wiem, może aligator, aligator jakiś wyskoczy. Albo coś w tym rodzaju. Jest tak tutaj. Pierdoły jakieś głupoty. Jakaś farba, jakieś uszczelki, coś. Różnego rodzaju stare rzeczy. Te stare rzeczy, no tak stare, że jeszcze funkcjonowały trzy lata temu. No, no i takie stare aż. O. Drzwi czy coś? Nie wiem, coś do przykrycia. Dobra jest. Zapierdalamy dalej. Śmierdzi. Takim smarem starym izolacji czy z czegoś. Kurwa, bidon. Ciekawe. No jest to w środku. Widać, jak się chlusta. Ale nie wiem co. Heh. Może wino. A może kurde benzyna. Kurwa, nie ma się jak wycofać. Chuj wie, tu za mną jest. No dobrze pomyślałem. Dobra. Dobra, zapierdalamy. Kotłownia. To już jest kotłownia. Kurwa, odkręca się. A nie myślałem, że odkręcę. Niektórzy wiedzą, po, po co te kurki są, nie tylko do zakręcania. No. To jest to wejście, co, by, co przed chwilą wymaszerowałem. I proszę bardzo. Ładne blachy.
Kurwa. Nie wierzę, że oni to chcieli wyjąć. Ja pierdolę. No i to chcieli wyciągnąć. Po co? Nie wiem. Firma Bosch. Przynajmniej w sensie... O, w sensie tym. Jakiejś tam tablicy czy czegoś. Widzicie, wszystko wycięte? Macie. Jest miedź na sto procent. Każdy kabelek jest upierdolony, co jest, był miedziany. To można sprzedać akurat te kable bez y, obierania. To ten, ten, ten plus. Powiedzmy, że plus, no. Ups, ktoś coś wyjebał. Mm. Dobra. Wiem, jak tam wejść. I tutaj są następne koreczki jakieś prądowe. Nie wiem, jak tam. Ja to trochę nie znam. Także fajnie jest. Tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy w Niemczech. Zakład jest porzucony od osiemnastego roku chyba. Przynajmniej ostatnie wspomnienia są o nim. Tak to wygląda. Wejdziemy jeszcze do dwóch, trzech pomieszczeń i to będzie na tyle. Dobra, wchodzimy do następnego pomieszczenia. Ja sobie przyświecam i zapierdalam. No, kurwa, myślałem, że coś może będzie. Marzenia. To jest takie coś. Pytanie wam zostawiam, widzowie. Co to takiego? Co to mogło być? No, kolega na ścianie przykręcona śrubami, więc nie wiem, tu są schody, ale tam dalej nic do niczego nie prowadzą. Nie będę się wpierdalał, bo to bez sensu. Tutaj co? Aha, no bajzel. A, i tutaj straż chyba pożarna była. Bo troszeczkę tych przewodów jest na, na dole.
Mamy fajną szafkę i co? Mini lodówkę. I słuchajcie, ta mini lodówka to Predom Polar, czyli Polska. Autentycznie ta firma produkowała lodówki, produkowała mm, pralki. No chyba za Gierka powstała ta, ta firma, już nie pamiętam. Zajebiście, akcent polski. Super. Tutaj mamy jakieś reklamy niemieckich partii. Nie, są, nie chcą socjalizmu, ale drudzy krzyżowe chcą. Jeden krzyczy tylko na prawo, drugi krzyczy tylko na lewo. To nie wiem, czy idzie srać, czy, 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 czy idzie sobie coś tam, nie wiem, Freda szczepać. No nie ma, widzicie, no nic już ciekawego, więc zaraz będę to kończył. Bo co to nie będziemy tutaj marudzić. W każdym razie, no jest super. Można chociaż trochę po powietrzu pochodzić. Końcowy akcent. Zejdę tam trochę, znaczy niżej nie zejdę, tylko wam pokażę, jak to wygląda. Jest zajebiście rzeczka. Czy się można kąpać? Sami to określicie tam. Ja nie mam pojęcia. Rzut. Jeszcze na zakład. Słuchajcie, widzowie, na razie na tym kończę. I kończę też dzisiaj. Jutro niestety do pracy. Mówię niestety, bo mi się nie chce iść do pracy, jak zresztą w większości. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrowienia oczywiście od Speluna T V. Speluna będzie działać, Speluna będzie nadawać. Tylko chwilę później jest tak zwana reorganizacja wszystkiego, ale jest wszystko na dobrej drodze. Pozdrowienia, żegnam i do usłyszenia. Słuchajcie widzowie, okazało się, że można wejść na górę. Tu kiedyś nie można było wejść, <clears throat> ale sprawdziłem, tak nie wiem, jakieś miałem wyczucie chyba. I tu można wejść na górę, więc pokażę wam, co tu jest na górze. Bo tutaj zamknął, można było wejść, potem zamk- zamknęli znowu. <clears throat> Nie wiem czemu. O proszę, witają mnie dywanem rozłożonym na schodach. Dziękuję bardzo. <clears throat> Tutaj jest... Co tu jest? Pomieszczenie biurowe. Kurwa, się wystraszyłem, patrzcie. Co mam. <clears throat> Mam ptaka. A, ptak się schował właśnie. Kurwa, muszę okno otworzyć. On się zabija o, o, o te szyby. Otworzę okno, niech wyle, wyleci sobie.
Patrzcie. Czekajcie. Na uśmiech? Spójrzcie. Autentycznie to jest żywe. Żeby nie było. Mogę, o, widzicie? No. Lata? Lata, nie? Nie no. Muszę okno otworzyć. Ba baranowi. Muszę poczekać, aż ludzie przyjadą. Nie wiem, co to ja nie wierzę. Że będzie... Może będzie chujowo, ale dobra. Otworzyłem to okno. Przy okazji wam pokażę, jak Niemcy yy, założyli piorunochron. Na, na, na czym ten piorunochron był? Tak to właśnie wygląda. Fajnie, nie? Jakieś, jakieś betonowe kołeczki zrobili, bo Niemcy mieli problem podobno z metalem, więc, więc wszystko było na betonie. Mogę powiedzieć tylko tyle, że okna też robili z betonu. Odlewali po prostu z betonu. Ptaszek gdzieś uleciał, nie wiem gdzie. Dobra jest, niech sobie poleciał. Najważniejsze, że nie nic mu się nie stanie. Może sobie się schronił, może przed deszczem czy przed czymś. Dobra, możemy zapierdalać dalej. Tutaj co, nic nie ma. Właśnie te drzwi były zamknięte. I tam i z drugiej strony też. Tutaj co by mamy? Szatnię. To jest szatnia. Jak widzimy. Tylko że troszeczkę się szafki poprzewracały. Powód? Nie wiem. Balanga albo trzęsienie ziemi. Nie no, to jest pierdol. Właśnie. Oczywiście zdemolowane. No jakby to inaczej. Standard. O proszę, kurki zostawili krany, upierdolili stare krany. Ja pierdykam, to miał lat. Kurwa. Ale rekipsy są. Dobrze, otwieramy to, co zamknąłem przed chwilą.
No nic ciekawego, wiadomo, kible. To będzie w kiblach ciekawego. Dobra, lecimy dalej. O kurwa. Kotłownia. Nie wejdę tu. Sam bić. Kurwa, coś jebło. Pomieszczenie biurowe. Stary monitor. No zobaczcie, ale regipsy są, kurwa. Czyli jednak można. Na wtedy można było coś wymyślić. Reklamy. Pomieszczenie biurowe to żeśmy tam widzieli. O, ktoś coś wpierdalał. No proszę, garnuszki, talerzyki. No kurwa, całkiem niezłe to, to wszystko przecież. No. No wiesz, nic nie stało, tu wszystko stoi. Nie tak źle, no kurwa, mówią, że wszystko, wszyscy kradną. No, dobrze jest. Jakieś coś. Garnek. Garnuszek. Garnek. Proszę bardzo. Uwaga. Mamy skarbonkę. Kurwa, no i co? No i pusto. No i chuj. Skarbu nie było, kurwa, niestety. Kible. Nie wiem, wchodził po, po chuj. O, a tu mamy co? Stołówkę. I co na tej stołówce mamy? Bajzel. To była końcowa balanga, taka prawdziwa. I się musiała dobrze zakończyć, chyba długa i szczęśliwa. Proszę bardzo. O, lodóweczka następna z kolei.
O, i jeszcze jedna. I piecyk do gotowania. Mleczko. I umywaleczka. I wszystko jest. O, grzejniki nawet, nawet z wrażenia grzejniki odpadły. Taka była balanga. <clears throat> Nie jest źle. Czyli wszyscy, wszystko ładnie zostawione. Nic nie brakuje, nic nie tego. <clears throat> Szatnie. A tu co mamy? Magazyn. Tutaj kurwa chłopaki trzepali. Proszę bardzo. I to autentycznie wszystko jest. To nie jest tamtego, że to może ktoś tak tylko poukładał. To autentycznie cały czas tak jest. Znaczy jak tu byłem pierwszy raz, to było to ciut lepiej. Teraz jest troszeczkę, troszeczkę gorzej. Kurwa, skąd, skąd oni to okno wyjebali? Ja pierdolę. Heh. Ale balanga, kurwa, musiała być no, ostra. To co tu widzimy, to wszystko jest. Leży sobie po prostu i czeka. Czeka, na co czeka? Nie wiem, no ale lepsze czasy chyba. Ktoś rozkłada szaf półki cały czas. No i te półki kurwa demolują. No, no półki są przydatne wszędzie. A nie potrzebuję do domu, czy jak? Jak można, to trzeba brać. Lecimy dalej. Ostatnie pomieszczenie, można powiedzieć. No, przed, dobra. Pomyłka. Wyjebał ktoś te drzwi. O la la. Tu mamy też to, co mamy. Proszę bardzo. Spodenki przed chwilą prasowane do użycia. Drukarki. To tu co? A no. Nic nadzwyczajnego. Trochę papieru. I też tam ciuchy wszelkiego rodzaju.
W całym zakładzie tak jest. Ostatnie pomieszczenie, do którego w ogóle będziemy wchodzić. A, zapomniałem. Skaner, i to jest jedyny skaner z kablem, gdzie można w ogóle go znaleźć. Reszta została upierdolona. Dobra. Tu mamy to, co mamy. Kurwa, ale demontaż. No przejdę jakoś tam do, do, do wewnątrz. No sami widzicie, jak to wygląda wszystko. Fajnie, fajnie się mieni w kolorki, proszę bardzo. Żeby to tak tego. Właściwie od pory dnia. Pomieszczenia biurowe.